Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj razem przyrządzimy kimchi domowe. Jest to narodowa potrawa Korei. Z pewnością wiecie o tym. Jeżeli kliknęliście w ten link, to na pewno wiecie, czym jest kimchi. Ja się wcale nie dziwię Koreańczykom, że są bardzo dumni z tego dania, dlatego że jest przepyszne, ma wielowymiarowe zastosowanie oraz przede wszystkim jest bardzo zdrowe. Więc zaczniemy najpierw od kapusty pekińskiej. Ja mam tutaj przygotowane około 4 kg kapusty pekińskiej. Najpierw trzeba będzie ją przygotować. Tą końcówkę odcinamy i przekrawamy kapustę na pół. Każdą sztukę. Kapustę mamy pokrojoną. To teraz będziemy przesypywać solą bardzo dokładnie, najlepiej między każdym listkiem. Ja sobie zdaję sprawę, że przy tym przepisie jest trochę pracy, ale uwierzcie mi, naprawdę warto się pobawić, bo wychodzi z takiej porcji kapusty naprawdę duży słój kimchi, który Wam potem naprawdę fajnie w kuchni będzie służyć. Gotowe, kapusta jest już dokładnie posolona. Teraz będzie trzeba odstawić na jakieś 3 godziny tą kapustę. Bardzo ważne jest, żeby co mniej więcej pół godziny przewracać kapustę tutaj w misce, żeby się wszystkie po prostu listki dobrze nam tutaj w tej soli zamarynowały. Nie przejmujcie się tą ilością soli, jaką użyliście, bo wiadomo, że na pewno troszeczkę Wam tutaj zeszło tej soli. Sól będzie dokładnie wypłukana po tych 3 godzinach, więc na pewno kapusta nie będzie zasłona. Także pamiętajcie teraz, żeby doglądać kapusty i co pół godziny ją przewracać. W międzyczasie, jak kapusta będzie sobie tutaj ładnie w tej soli się marynować, będziemy powoli przygotowywać inne składniki, które nam pozwolą przygotować pyszne kimchi. Kolejnym etapem jest przygotowanie takiego zawiesistego sosu, można powiedzieć, z mąki ryżowej i z cukru. Mam tutaj przygotowaną zimną wodę około pół litra. Należy dodać łyżkę mąki ryżowej.
I 1,5 łyżki cukru. To należy teraz dokładnie wymieszać, żeby nie było grudek, i stopniowo na wolnym ogniu będzie trzeba zagotować. Można powiedzieć, że powstanie nam taki bardzo rzadki kisiel. Efekt zamierzony mam już osiągnięty. Powstało coś na podobieństwo, można powiedzieć, rzadkiego kiślu. To jest idealna konsystencja. Można wyłączyć. Teraz całość przelejemy tutaj do miski, gdzie będzie stygło. Minęło pierwsze pół godziny. Można zacząć przekładać. Tutaj się już zaczęła wydzielać woda, czyli efekt, który zamierzałam osiągnąć. Teraz tą całą kapustę trzeba będzie poprzekładać. Nie ma się co przejmować, że jak coś wypadnie z miski, no to się włoży z powrotem. Słuchajcie, i jeszcze tak trzeba będzie zrobić 5 razy. Całość ze sobą wymieszać. I przy okazji robicie sobie fajny bałagan w kuchni, ale to wszystko się potem da posprzątać. Minęły 2 godziny, więc pora znowu przełożyć kapustę. Jak widzicie, już zmniejszyła swą objętość i o to nam właśnie chodziło. Ja się przeniosłam do zlewu, poszłam po rozum do głowy, więc będę teraz tutaj przewracać kapustę. I tak będzie trzeba później w zlewie to wszystko ładnie razem przepłukać. Została nam jeszcze godzina. W międzyczasie przygotujemy masę, którą będziemy przekładać kapustę. Zaraz pokażę Wam, jakie składniki już w międzyczasie przygotowałam do tej masy. Do zrobienia sosu, którym będziemy oblepiać kapustę pekińską, będziemy potrzebować na pewno wcześniej zrobioną tą masę z wody, cukru i z mąki ryżowej. Ona się już fajnie wychłodziła. Do tej masy trzeba będzie dodać płatki chili koreańskiego, specjalnego chili do robienia akurat kimchi. Oczywiście to chili możecie wykorzystać również w swojej kuchni do innych wyrobów, ale do kimchi będzie idealna. Ona pięknie pachnie, w środku wygląda właśnie w ten sposób.
I takiej papryki ja zalecam dodanie 2 szklanek około. Ja lubię ostre kimchi, więc dodam dwie. Jeżeli na początek chcecie wypróbować taką wersję bardziej łagodną, to jak najbardziej możecie zacząć od jednej szklanki. Ja już mam wypróbowane, że dwie akurat w moim przypadku to jest jak najbardziej ilość wskazana. Tu mam przygotowany również sos rybny. Tego sosu trzeba będzie dodać 1/3 szklanki. On jest słony, więc tutaj akurat już nie będziemy dodawać ani soli, ani sosu sojowego, ponieważ sos rybny jest bardzo słony. Ma bardzo specyficzny zapach, ale później jak się wszystkie składniki razem przegryzą, to naprawdę uwierzcie mi, że jest to składnik wymagany. Następnie dodamy taką samą ilość sosu ostrygowego. W jednym z przepisów, jaki widziałam, są używane ostrygi. No, ja akurat miałam problem, żeby zdobyć świeże ostrygi, więc zastąpię sosem ostrygowym. Już tak kiedyś robiłam i naprawdę doskonale się sprawdza. I następny składnik, jaki musimy dodać, to jest taka pasta, którą wcześniej przygotowałam. Tu się znajduje jedna duża cebula, półtorej główki czosnku i spora ilość imbiru. Ja użyłam akurat 10 cm korzenia imbiru. To wszystko razem zblendowałam na taką jednolitą masę i to należy teraz tutaj umieścić. Pachnie fajnie, egzotycznie. Trochę hałasu. Dobrze. Następne składniki. Tu mam piękny, przygotowany, kolorowy talerz już z pokrojonymi, startymi akurat w tym przypadku warzywami. Zaczniemy od białej rzodkwi. To jest tutaj 700 gram rzodkwi. Następnie paprykę, półtorej papryki drobno startej. Ja użyłam tarki tutaj akurat zwykłej. Pęczek dymki.
i 3 marchewki. I tutaj zalecam użycie, jeśli macie takie urządzenie, blender albo jakąś po prostu tarkę elektryczną. Wtedy będzie szybciej i sprawniej, no i wiadomo, że zaoszczędzicie czas, który możecie wykorzystać na inne ciekawe rzeczy. Teraz należy to wszystko razem wymieszać. Po wymieszaniu wszystkich składników one wyglądają w ten sposób. Masa jest już gotowa. Teraz tylko musimy zaczekać, aż całkowicie kapusta zmięknie. Będziemy ją potem przepłukiwać dokładnie i przekładać tą masą. Takie kimchi, które już później będzie zrobione, dobrze jest przechowywać w glinianym naczyniu, jeśli takowe posiadacie, albo w jakimś szklanym naczyniu. Nie zalecam używania plastikowych pojemników. Dobrze. Niech sobie teraz masa odpocznie. Powiem Wam, że fajnie pachnie tutaj, naprawdę tak egzotycznie, orientalnie. Ja się osobiście nie mogę doczekać, kiedy kimchi będzie można jeść. Przyszedł czas, żeby już kapustę przepłukać zimną wodą. Należy to zrobić bardzo dokładnie, żeby pozbyć się tego nadmiaru soli. Także dokładnie między każdym listkiem. Ona już nam fajnie zmiękła. Tylko że trzeba przepłukać kilkakrotnie. Kapustę już dokładnie przepłukałam i odsączyłam z nadmiaru wody. Teraz będziemy te kawałeczki robić jeszcze mniejsze. Będzie Wam praktycznie później wyciągać z naczynia, w którym będziecie przechowywać. Można oczywiście, jeżeli ktoś ma duży, duży pojemnik gliniany bądź jakiś wielki, wielki słój i będzie chciał sobie w tych większych kawałkach kimchi trzymać i później ciąć, to jak najbardziej to też jest akurat do przyjęcia.
Kapusta już podzielona na mniejsze kawałki. Teraz przełożymy do miski tutaj całą masę, cały sos do kimchi. Będzie zabawa. Teraz jak on się tak troszeczkę przegryzł tutaj, to pachnie jeszcze lepiej. Dobrze. Mało poręcznie. Ja sobie umyję ręce i zaraz wracam. I przyszedł czas na najlepszą zabawę. Jak widzicie, mam ubrane rękawiczki lateksowe. Będziemy to wszystko mieszać razem rękoma, dokładnie, przez kilka minut, żeby nam się to wszystko ładnie tutaj razem wymieszało. Żeby każdy listek kapusty był ładnie pokryty wcześniej przygotowanym sosem. Także ja się troszeczkę pobawię. Teraz można się odprężyć. Mamy wszystko ładnie wymieszane. I teraz pora na umieszczanie w słoju przygotowanych kawałków kapusty. Tak trzeba będzie zrobić z całą zawartością tutaj miski. No na pewno troszeczkę się tutaj Wam pobrudzi w kuchni, ale nie ma problemu, żeby to zmyć. Kimchi już zapakowane do słoja. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu dzisiejszej pracy. Nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła jeść kimchi. Teraz taki słój musicie zostawić na 24 godziny do 48 w temperaturze pokojowej. Na pewno po tym czasie będziecie zauważać, że będą się pojawiać tutaj między kapustą a tym sokiem bąbelki, zacznie się proces fermentacji i następnie trzeba umieścić w chłodnym miejscu, może być to lodówka. I po około 7 dniach możecie już kimchi zajadać.
Możecie wykorzystać kimchi jako dodatek w formie surówki do obiadu. Możecie zrobić smażony ryż z kimchi, zupę kimchi, którą już kiedyś umieszczałam na swoim kanale, przepis do tej zupy. Polecam serdecznie, jest to tak zdrowe, pyszne danie. Na pewno będziecie zadowoleni z jego smaku. Zachęcam do próbowania i do kosztowania. Życzę wszystkim smacznego i zapraszam do kolejnych moich przepisów.